Cześć! W dzisiejszym filmiku chciałbym Wam pokazać słowniczek, czyli nazwać te wszystkie elementy w Excelu, które są takie ważne, które tak często klikamy podczas pracy z Excelem i poznamy ich nazwy tak, abyśmy wiedzieli, w jaki sposób można komuś też wydawać polecenia albo instrukcje, aby ta osoba coś w Excelu zrobiła. Pierwsza nazwa, która powinna się pojawić, to w ogóle nazwa Excela, która bardzo często ten program do tabelek, jak to niektórzy nazywają, fachowo nazywa się arkuszem kalkulacyjnym. Czyli mówiąc arkusz kalkulacyjny, mamy na myśli właśnie program, jakim na przykład może być Excel. Idąc od góry, omawiając te elementy, na samej górze programu mamy pasek, w Excelu jest on w kolorze zielonym, w którym widnieje między innymi nazwa pliku. Jak mamy nowsze wersje Excela, w prawej części mamy też swoje imię i nazwisko, jeśli jesteśmy zalogowani. To miejsce nazywa się pasek tytułu. Pasek tytułu albo pasek tytułowy to jest miejsce, w którym widzimy, na jakim pliku pracujemy, a także możemy skorzystać z różnych ikon, które można tam opcjonalnie umieścić. Pod paskiem tytułu znajduje się miejsce, z którego korzystamy prawdopodobnie najczęściej, czyli ikony. Sporo osób nazywa to miejsce paskiem albo menu, tudzież ikonkami. Fachowo to miejsce nazywa się wstążka, czyli mamy kolejny obszar ekranu zajęty przez wstążkę. Gdybyśmy chcieli się poruszać w świecie takich fachowych słów, to właśnie wstążka, tak nazywa się to miejsce. Na wstążce mamy przyciski, jest ich tak dużo, że podzielone tematycznie na zakładki. Nazwy z kolei tych zakładek: narzędzia główne, wstawianie, układ strony, formuły, dane, recenzja oraz widok. Czasem podczas pracy z Excelem pojawią się dodatkowe zakładki. Te nazwy tych zakładek to karty, czyli wstążka dzieli się na karty, a więc mamy kolejne słowo w naszym słowniczku, karty. I teraz jeżeli mielibyśmy komuś poprosić albo wydać polecenie, aby coś zrobił w Excelu, to powinniśmy do niego mówić tymi słowami. Na karcie na przykład narzędzia główne, kliknij czy wybierz polecenie. No i samo powiedzenie wybierz polecenie i tutaj na przykład wypełnij byłoby bardzo trudne do zrealizowania, ponieważ przycisków jest sporo i wypełnij, akurat tak się stało, jest po prawej stronie, czyli potrzebujemy jeszcze jednego momentu, jeszcze jednego miejsca, w którym zorientujemy się, co należy kliknąć. To miejsce, zobaczcie, znajduje się w dolnej części wstążki, tu gdzie mamy słowo schowek, pionowa kreska, czcionka, kolejna kreska, wyrównanie i te nazwy to są grupy poleceń, czyli mamy wstążkę, wstążka składa się z kart, a na każdej karcie mamy grupy. I teraz dzięki temu możemy w bardzo czytelny sposób poprosić kogoś o wybranie konkretnego polecenia. Wyobraźcie sobie, że ja na szkoleniu, czy tak jak na tym filmie, prosiłbym Was o kliknięcie polecenia i powinienem użyć takich słów. Na karcie narzędzia główne W grupie edytowanie wybierzmy sobie przycisk wypełnij. Albo na karcie formuły w grupie inspekcja formuł, na początku trochę czasu zejdzie, zanim znajdziemy nazwę tej grupy, wybierzcie polecenie szacuj formułę. Albo na karcie recenzja w grupie chroń wybierzmy przycisk chroń arkusz. Stąd mamy te nazwy, którymi musimy się zapoznać, żebyśmy precyzyjnie mogli się wysławiać. Wstążka, karty i grupy. Pod wstążką mamy wąski pasek, który dzieli się na dwie części. W części lewej jest wyświetlany adres komórki, ale wbrew pozorom nie jest to miejsce adresu, tylko pole nazwy. Pole nazwy służy do tego, aby wyświetlać nazwę komórki. Jeśli komórka nie ma nazwy, tam pojawia się adres i na prawej stronie tego paska znajduje się pasek formuły, czyli pasek, w którym będziemy oglądali obliczenia. Pasek formuły to kolejne ważne słowo w naszym słowniczku. Pod paskiem formuły mamy nagłówki, czyli litery kolumn A, B, C, numery wierszy 1, 2, 3, choć istnieje ustawienie Excela, w którym można to zmienić, czyli nagłówki. Później oczywiście duża część obszaru ekranu zajęta jest przez arkusz. No, można powiedzieć, że składa się on z kolumn i wierszy, na skrzyżowaniu których znajdują się komórki. To jest też typowe słowo, które pojawia się w arkuszu. Po prawej stronie ekranu mamy pasek przewijania w pionie, a w części po prawej stronie na dole pasek przewijania poziomy, czyli paski przewijania też się tutaj znajdują. Paski przewijania. I wreszcie idąc ku dołowi ekranu, w lewym dolnym rogu mamy nazwy arkuszy. Nazywa się to karty arkuszy. Niektórzy nazywają to zakładki, ale fachowo są to karty arkuszy. I ostatni element, który nam się tutaj pojawia na samym dole, zobaczcie, to jest taki wąski pasek, na którego po lewej stronie początku widać słowo gotowy. Potem idąc bardziej w prawo pojawiają się tutaj ikony dotyczące tego, w jaki sposób możemy wyświetlać arkusz i sterować jego powiększeniem. To miejsce na samym dole nazywa się pasek stanu, czyli jest to pasek, w którym Excel informuje nas, w jakim znajduje się obecnie stanie. Mój Excel jest gotowy, to znaczy, że mogę w nim rozpocząć pracę. To są takie najważniejsze słowa, z którymi powinniśmy się zaznajomić, aby profesjonalnie wysławiać się, korzystając z Excela, czyli arkusz kalkulacyjny, ogólny opis programu, pasek tytułu, miejsce na samej górze, wstążka, czyli tak naprawdę centrum zarządzania poleceniami Excela. Ta wstążka składa się z kart, na tych kartach mamy grupy, później poniżej mamy pole nazwy i obok pasek formuły.
Nagłówki kolumn i wierszy, komórki, czyli arkusz, można też to tak nazywać, paski przewijania, karty arkuszy i pasek stanu. Także mam nadzieję, że po tym filmiku wszystko będzie jasne, jeżeli chodzi o fachowe słownictwo Excela. Dzięki i do zobaczenia w następnym filmie.